W Go jest możliwość zabezpieczenia swoich kamieni w taki sposób, że przeciwnik nigdy nie będzie mógł ich zabić. Możemy tworzyć oczy. Okiem jest miejsce otoczone przez Twoje kamienie, gdzie nigdy nie będziesz musiał zagrać, żeby się połączyć. Spójrzmy na przykłady. W tej sytuacji biały nie ma możliwości zagrania w żadnym z trzech zaznaczonych miejsc. Grając w takich miejscach, biały po prostu sam by się zabił, ponieważ biały kamień nie miałby żadnych oddechów, a czarne kamienie ciągle miałyby oddechy dookoła. Jeśli biały miałby jednak otaczające kamienie ułożone w taki sposób, że czarne grupy nie miałyby żadnych dodatkowych oddechów, biały mógłby już zagrać do środka i zbić czarne kamienie. Ale jeśli połączylibyśmy dwie z takich grup i mielibyśmy jedną grupę z dwoma oczami, nie byłoby już możliwości jej zabić. Ta grupa miałaby tylko dwa oddechy, ale biały nie byłby w stanie odebrać żadnego z nich. Próbując odebrać jeden oddech, czarny ciągle miałby jeszcze jeden oddech, a biały miałby zero, więc biały byłby automatycznie zbijany. Grupy z dwoma oczami są nieśmiertelne. Ale popatrzmy na jeszcze jedną sytuację. Jak myślisz, ile ta grupa ma oczu? Tylko jedno. Biały może zagrać w tym miejscu, ponieważ ciągle pozostaje mu jeszcze jeden oddech. A po takim zagraniu mamy dwie możliwości. Pierwsza, jeśli czarny zbije biały kamień, czarny będzie miał tylko jeden oddech, a więc biały będzie mógł zbić czarną grupę w następnym ruchu. I druga, jeśli czarny zignoruje tę sytuację, biały będzie mógł zagrać tutaj i również zbije czarną grupę. W tej sytuacji czarny ma tylko jedno duże oko, a cyklopy nie żyją. Grupa potrzebuje dwóch oczu, żeby przeżyć.